I pani synowi dałaby na imię Włodzimierz? Przecież Lenin był Włodzimierz. I mama się tak przejęła. Ja broń Boże, ja broń Boże tutaj nie chcę, nie mam nic przeciwko Włodzimierzom, ale tak mama się przejęła, że zaczęli wymyślać, a może Wojtek, nie, Wojtek bez portek, to takie wiecie, krążyły te, te głupie powiedzonka, no i w końcu był Bogusław, Boguś, no i tak zostało. To dwa falstarty. I być może, i być może, i być może to się gdzieś tam odcisnęło. Ja już nie pamiętam, czy ja wszystko w książce opowiadałem, ale to nie jest tak, proszę Państwa, że myśmy tacy byli urwisowaci, ale tacy urwisowaci grzecznie. Nie, to już czasami było grubo. Ja Państwu powiem jeden przykład, co brat mi zrobił starszy, jak myśmy się tam tłukli czasem jako dzieciaki.